Cześć widzowie, z tej strony ja jestem MultiLooX i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę SpongeBob Kanciastoporty Patty Pursuit, ponieważ myślę, że miałem w ogóle robić recenzję filmu, ale pomyślałem, że gra może będzie trochę lepsza. W ogóle rzadko grałem, w ogóle nie grałem na tym jeszcze kanale, więc może zaczniemy taką serię. Na razie kliknijmy sobie zagraj, zobaczymy, o co tu wszystkim chodzi. Słyszałem, że ostatnio mi się coś zacina i właśnie... A nie, jednak nie. Tutaj... Okej, to może ja po prostu wam opowiem później historię. W czasie jak będziemy już sobie grać, przejdziemy tutorial i wszystko. Aktualnie chcę wam pokazać, jak to... O, widzicie? Tutaj nam pokazuje, że żeby skoczyć, użyj tej strzałki do góry. No i widzę, że tutaj jedną ze znajdziek jest monety i takie chyba szpatułki. Tu mamy kolejną rzecz, że możemy daszować. A w tym czasie, jak zanim poznałem wszystkie te rzeczy, to będzie coś jeszcze? Tu, za chwilę pewnie spytacie, czym jest ten robot. O właśnie, tu jest jedna nowa rzecz, ale moi drodzy, historia zaczęła się tak, że SpongeBob po prostu przyszedł do pracy i tam zastał Planktona, który po prostu porwał jego przyjaciół i tajny przepis. I SpongeBob musi ich uratować. Jak widzicie, porwali teraz najlepszego przyjaciela SpongeBoba. Po prostu już sobie obejrzałem przed scenę, popatrzyłem, o co chodzi i patrzę w ogóle, jak się w to gra. Żeby się obrócić, no to strzałka w lewo. Moi drodzy, jak sami zauważyliście, na tym kanale filmy pojawiają się losowo. Sam nie wiem, kiedy nagram, sam nie wiem, kiedy zmontuję, sam nie wiem, co się następnie stanie. Więc zostawcie subskrypcję, żeby nic was nie ominęło, ponieważ może być tak, że będzie jakiś film, który wam się spodoba. A właśnie, jeżeli spodoba wam się ten odcinek, to nie bójcie się zostawić łapki w górę, ponieważ dla was to kliknięcie, żadnej wiadomości wam nie przyjdą, że zostawiłeś łapkę, dziękujemy. Ale mi będzie miło, będzie mnie to zachęcało do nagrywania następnych odcinków z tej serii i po prostu was to nic nie kosztuje, a dla mnie to po prostu jest taka motywacja. Tak jak już mówiłem, o, a co to jest? Słyszałem, że jest takie coś jak boom, uderzenie. Nie, nie działa. Może to będzie można odblokować w dalszej części gry. To jeszcze przetestujemy. Dlaczego w ogóle wybrałem sobie zagranie w tą grę? Wybrałem ją, ponieważ nie mamy wszystkich pieniędzy. Dobra, idziemy później, będziemy się martwić. Dlatego wybrałem tę grę, bo słyszałem, że cieszyła się kiedyś bardzo dużą popularnością i Po prostu wyszła druga część i chcę wam pokazać pierwszą. W przyszłości sobie zagramy drugą, jak wam ta się spodoba. Tu chyba Patryk z nami rozmawia, że coś się tam... Nie wiem, nie czytam teraz, po prostu się skupiam na tym, żeby do was mówić. Ale przeskipujmy sobie tą historię. Jak będzie jakaś ważna historia, to wtedy wam będę pokazywał, jak nie, to nie. Tutaj pokazuję, że mamy odblokowanego nowego przyjaciela. I ukończyliśmy poziom. Mamy 3 szpatułki i brakuje nam trochę. Pewnie te monety były w tamtym tajnym przejściu, nie wiem, jak się tam dostać. I moi drodzy, w ogóle jak zainteresowani jesteście jakimiś grami, które was interesują, w ogóle nie bójcie się pisać komentarzy, ja nie będę was oceniał, a jeżeli będą jakieś niemiłe komentarze wobec was czy kogoś, to spróbuję je usuwać, żeby wam też nie było przykro. Jeżeli ktoś napisze po prostu coś miłego, to wiadomo, że może przypnę mu serduszko, napiszę coś. A jedną taką ważną rzeczą, którą bym chciał was poprosić, to żebyście pisali propozycje do gier, bo nie mam pojęcia, co robić. Mam tutaj, pokazuje mi, że mam zebrać jakąś czapeczkę. Ok. Iść do menu chatę, czapeczek, żeby założyć tą czapkę. Ok. Ok. Będziemy sobie robić dwa szybkie poziomy dziennie. Może nie dziennie, ale w następnym odcinku zrobimy kolejne dwa, potem kolejne dwa, potem kolejne dwa i tak dalej, i tak dalej. Wybierzmy sobie przyjaciela. No, nie będę kłamał, że gra mi się podobała na zwiastunach. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany w ogóle zagraniem w tą grę... O, jest coś, co kocham. Wall jumpy. Wall jumpy są. Let's go, man. Jeżeli kogoś w ogóle jest zainteresowany, żeby sobie zagrać w tą grę, to link albo nazwa będzie po prostu w opisie. Nazwę mogliście zobaczyć na początku. I nie wiem, co do wam jeszcze mówić. Tu pokazuję, że można tak uderzyć. Moi drodzy, czy mogę w ogóle tu wejść? Mogę w ogóle tu wejść? Mogę, mogę. Let's go. Ja w ogóle tak gadam o tym kanale, a w ogóle nic. Nic na temat gry. Gra, nie pamiętam kiedy powstała, muszę się przyznać. Wiem, że bardzo dużo osób polecało tą grę. W ogóle patrzyłem sobie na recenzję, wiadomo. Jak jesteśmy od recenzji kanał głównie, no to wiadomo, że recenzję sobie przepatrzyłem, nie? W ogóle niedługo też powstanie, znaczy już pewnie powstał, wyjdzie do kin film ze SpongeBoba, na pewno sobie niedługo zrobimy recenzję zwiastuna. Znowu widzicie, nie działa mi to, czyli to jest coś na pewno z przeszłości.
I moi drodzy, muszę się przyznać, że w tą grę akurat kiedyś chyba już grałem, kilka lat temu. A dobra, zniszczę sobie przeciwników i wracam tutaj. Wiadomo, że ja też korzystam z takich rzeczy, które już się wcześniej dowiedziałem, czyli na przykład jak już patrzyłem na te recenzje, to patrzyłem, czy jakiś fajny trików do tej gry, fabuła, coś takiego, nie? Ale w ogóle podoba mi się gra, w ogóle styl graficzny jest bardzo fajny. A jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tej serii, to musicie dobić... No, jesteśmy kanałem początkującym, więc za dużo nie będę od was wymagał. Poproszę was o lajka. 10 lajków i drugi odcinek z tej serii. I widzę, że mamy już na początku jakąś maszynkę. I powiem wam, że nie wiem, co tu się dzieje. Ok, czyli muszę tak przytrzymać i puścić? Tak, dokładnie. I tak się będę transformował. Mega fajna. W ogóle słyszałem, że to jest fajne systemy gry są w ogóle. I można się nie wiem, jak to się mówi, tworzyć, powiem, że można stworzyć sobie takiego postać. I znowu nam brakuje monet do ostatniej rzeczy. I moi drodzy, tak jak już mówiłem, będziemy robić dwa poziomy co odcinek, żeby też za dużo czasu nie zajmowało. Będę też mówił więcej na temat gry z powodu, że to jest początek. Taki drugi odcinek, to chciałem też trochę pogadać z wami. Lecz co, nie będę wam chyba więcej mówił, nie? Więc co? Zobaczymy sobie tylko jedną rzecz, którą bardzo chciałem zobaczyć, ponieważ słyszałem o... I moi drodzy, głównym celem jest zdobycie 108. 108 rzeczy. I następny poziom to już jest jeszcze jeden. I tu już widzę, no nie no, znowu mi każą coś otwierać. Misje będą, misje dzienne będziemy robić. Shortsy może jakieś dłuższe. Czy może nie? No dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, żebyśmy czasu nie tracili. Odcinki będą troszeczkę krótkie, no nie za krótkie też, nie? Dobra, odbierzmy sobie szybko nagrodę. Szybko, szybko. Coś się zacięło? Nie, let's go. Odbieramy czapeczkę. Zakładamy czapeczkę. I tak będziemy kończyć odcinek, ponieważ tu mamy jeden poziom, tu boss i poziom specjalny, o którym już słyszałem. Moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że... O, ho. Dobra. To zobaczymy na shorcie pewnie jakimś. Pogadamy sobie, zobaczymy zwiastun, może coś tam. Przypominam wam o zostawieniu lajka w górę. Tak? <laughs> Łapki w górę, sorry. Subskrypcji i co? Widzimy się w następnym odcinku.